To z tej strony Alan i dzisiaj gramy w te wskoki, trzeci odcinek. No i dzisiaj nie wiem, czy może w tą grę się wszystko zepsuło. Może przez te... Aha, bo teraz... <laughs> Nienawidzę tego skakać. Po co ja wybrałam tą gierkę? No bo jak później będę tylko wysoko skakać, to będzie wolno, widzowie. Wolno. A czemu, dlaczego, dlaczego dajecie dwa wyświetlenia? To jest trochę dziwne. Powiedzcie mi dlaczego. No to mi smutno przez to. Może dlatego, że, że może dlatego, że się jesteście źli, dlatego, że ja z, co sto będę wyświetleń nagrywać nowy odcinek. No nie wiem czy, ale to wtedy będzie, będzie dłużej na jednym, bo, bo jakby dwadzieścia pięć ciągle, to by już dużo gier było. No i przez to nie chcę, i dlatego, że sto, bo sto wy już nie dajecie rady. A wtedy może skrócę na siedemdziesiąt pięć. Czyli siedemdziesiąt pięć po prostu będziecie wyświetleń dawać mi. Nie wiem, czy albo po prostu tak postanowię. Mam jeszcze jedną opcję, że pięćdziesiąt, bo pięćdziesiąt będzie dużo łatwiej. Dobra, czyli... Dobra, i dochodzimy na sam koniec. No czemu to mi ciągle się pojawia? Dobra. Skat! Skat! Ja w ogóle muszę zmienić zwierzęta. Te cztery. Dawaj! Nie, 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 nie. Nie. W ogóle już są te nowe pluszaki, biedroniaki. Możecie już wiedzieć o tym. Są w sklepie. A, ja nie miałam wcześniej tego. A, bo ja nie zdobyłam. Bo ja, bo ja te gifty zdobyłem. A ja zapomniałem wam pokazać. No, i wtedy jeszcze mi zostanie za trzy. Jakbym mógł dzisiaj zdobyć, to by nie było niemożliwe dla mnie. Tak, najlepsze.
I teraz sprawdzimy, jak skaczemy, bo za pięć mamy tę nową wyspę. Ja zobaczę, ile w ogóle jest czas. Trzy. Dobra, wtedy myślicie, że to jest, że tak, że to są wirusowane gry. Nie, nie ma tak. Nie będą u mnie żadne wirusy. Zupełnie żadne. Jak będę dorosły i będę miał osiemdziesiąt lat, widzowie, to pokażę swoją twarz, może już mówiłem wcześniej, ale pokażę wtedy giereczkę. Na moim tutaj na ekranie. On będzie się znajdować tu. Tutaj będzie się znajdowało. Co tak mi drapie? Ostatni odcinek mama mnie pytała o coś ciągle. Nie wiem dlaczego. Po co mi nie wiem, gadała. Ale najgorsze w tym, że... A tu to sprawdźmy, ile muszę mieć. Aha, dziesięć. Tyle, tyle samo. Nie wiem, czy to mi jak ja wydam, to już będę miał. To jest najgorsze, że jak będę musiał skakać milion razy, żeby zdobyć tylko jeden puchar. Będziemy ile w naszym odcinku zdobędziemy puchar, bo to był nasz pierwszy. Bo coraz będą... Bo było trochę dużo światów do zwiedzenia w tej grze, ale to w tej mapie dużo złych tych osób. Przy okazji jak mam dwa, to tak widzę. A, bo cztery już jest. Dlaczego nie lubię na księżyc? Bo lepiej pety kup- kupić, bo pety zawsze dają więcej, no na przykład rzeczy. Zobacz, na ten słoń trzy trzydzieści trzy. Ale dla- dlaczego? O, teraz jedenaście. No, to jest świetnie. pięć minut już nagrywam. Możecie widzieć, że ja tutaj mam. I patrzcie. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. O, będzie może przez tą grę się... Nie, na razie po prostu robię co dwa, co trzy odcinki, że trzeciego dnia nagrywam, a dwóch dni nie. Tak jest moja metoda. Metoda. Medod. Metoda. Ja, ja nie mogę nawet tego powiedzieć. To co mi jakiś język.
Nawet win nic nie dał. Ja muszę mieć ten dwa. Później zbiorę cztery. Ej, znowu ten gość z kapturem, o co chodzi? Jest ciągle tutaj. Jak... No, my, możecie nie wiedzieć, kto to jest, ale to jest osoba, która była na Hulka i jeszcze w jednej gierce. Która ja już nie pamiętam, co to była za gierka. Ale to jest góra, tak? To on... Ich jest dwóch było. Jeden duży, jeden mały. W Hulka. Bo tego... Jeden był duży, bo ten... Możecie... Zagrajcie Simulator Hulk na Robloxie. O ile ktoś ma Robloxa z was, to wtedy zrobimy nowy... Czy ja nie mogę tu doskoczyć? O, teraz mogę doskoczyć. Ej, mi wydawało mi się, że to... Dobra, dawaj, lecimy! Dobra, dalej. Ile w ogóle już... Zobaczymy ile... No wiem, że... Dlaczego ja nagrywam co osiem i co dziewięć? Nie muszę ci przypom- nie muszę przypominać, bo wpadnijcie na drugi odcinek z pralki, który nie był pełni naprawdę, ale to był tylko omawianie. Sami to zobaczycie, jak wejdziecie na ten film. Znaczy nie na ten, tylko na pralkę z drugiej części. Ona jest druga. No to jak wejdziecie, to dużo. Temy, zwierzętka. Tu słoń znowu. Co siedem, czyli cztery, czyli tu, tu za cztery będziemy mieć nowe rzeczy. Jakiś goryl był! Zielony goryl! Czy może to... To znaczy, że to jest jego... Tamtego, to jest pies tego? Ale jak... Przypominam sobie, że jak będziemy mieć... Dw... Dobra, trzy razy, czyli... Raz, dwa, trzy. Znaczy, nie wiem, no trzy. Ja już zapomniałem, gdzieś siedem zbierzeliśmy pucharków. Nie wiem. Raz. To zdobyliśmy, czyli dwa, cztery, pięć. I nie wiem, czy jak zdążę, to szósty będę miał. Dawaj! Nie chcę tego, co chcesz mi powiedzieć.
Możecie sami też pograć te gry, czyli pralkę, czy jak najdalej wieżowca. I też pamiętajcie, że możecie też zagrać szybkość. Bo ja nawet, ja się ostatnio stresowałem, a ja nie musiałem się stresować. Dobra, mamy. A, jednak jest. To ja myślę, że nie działa. Dobra, kończymy odcinek. Nie wiem, czy w następnym odcinku zdobędziemy ten do księżyca. Ale nie wiem. No popatrzcie, bo księżyc to jest niemożliwy. No popatrzcie. No to już nie bądź niemożliwe. To jest dwadzieścia tysięcy. Ja już się boję, jak tam będę. To już będzie kolejny jakiś odcinek. I jeszcze mamy tu rebirth. One tylko dziesięć procent mi będą dawać. Wina i szybkości. Skoku, a nie z szybkości. A, to nie wiem. Można też zrobić... No lepiej chyba zrobimy tego rebirtha, a później to... Skok, bo to procent dwa. Ten jest naprawdę najpotężniejszy, ale... Czekaj, czekaj. sto dwadzieścia pięć? To ja już będę na ostatniej wyspie. Ja nie mogę, co to są za rzeczy? Ta fuck. Dobra. Nie udało nam się dzisiaj zdobyć cztery zwierzaki. Ale warto wtedy było. Dobra, ja już kończę odcinek. Dobra, nie będę już skakać. No dobrze. Jak się wam spodobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale Alan Alan. Może nie znajdziecie mojego kanału, ale wpiszecie mój film, który nagrałem z tych czterech i znajdziecie. No to cześć!